Katarzyna Sieradzka, witam Państwa w studiu Kongresu Miast i Biznesu. Moim i Państwa gościem jest Bartłomiej Hajduk z M B Group. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani.
Powiedział Pan kiedyś świadomość i możliwość. Czy mogę prosić o rozwinięcie tej myśli?
To może były pierwsze słowa, które wypowiedziałem, angażując się w przedsięwzięcia dotyczące gospodarki odpadami, czy generalnie ochrony środowiska. Kiedyś nie było tyle mądrych słów i stwierdzeń i definicji, którymi się dzisiaj posługujemy. Musieliśmy wiele stworzyć sami na nasz użytek i między innymi świadomość i możliwość było tym określeniem, które budowało no, nasze myślenie o rozwiązaniach, które zastosujemy do realizacji celów biznesowych. Powstała idea systemu zbiórki, u podstaw której ta ideologiczna, ideologiczne znaczenie tych dwóch słów, u podstaw której jakby funkcjonowało. Świadomość i możliwość. My dawaliśmy możliwość, ale musieliśmy budować świadomość, bo nie było świadomości, ani nie było możliwości. I tak trwamy do dzisiaj w tej misji.
A jak dzisiaj z tą świadomością?
No znacznie lepiej, znacznie lepiej. Różne dane przedstawiają różne instytucje, ale jesteśmy w zdecydowanie innym położeniu. Konferencji, wydarzeń, artykułów, publikacji jest dużo więcej. Świadomość społeczeństwa, ta rozumiana jako ekologia, wynika nie tylko z tej naszej szczytnej działalności, ale też z różnych kreowanych przez przepisy unijne dyrektyw. Także nie jestem w stanie określić poziomu w sposób metodyczny czy, czy, czy statystyczny, ale na pewno poruszamy się po znacznie szerszym znaczeniu tych, tej świadomości.
A jakie mamy możliwości?
Przede wszystkim to rozwiązania, które biznes, głównie biznes, teraz w dużej mierze też samorządy, promują jako te, które poprawiają życie mieszkańców. Świadomość tego, gdzie i jak zachować się, aby być ekologicznym, nie tylko w kontekście tego przysłowiowego śmiecia, ale też wielu innych takich postaw, choćby proekologicznych. Jest, jest dużo większa dlatego, że popularyzujemy to na tych płaszczyznach biznesowych. Mamy wiele ustaw w Polsce, mamy wiele rozporządzeń, to też jest regulacja. Dzisiaj mówimy o deregulacji, może to zaszło, zaszło za daleko, wciąż jednak możliwości Jest więcej.
Gdybyśmy chcieli podsumować to, co będzie dobrym ruchem. Oczywiście, w, nie mówię o szachownicy.
Mhm. Co będzie dobrym ruchem?
Co będzie dobrym ruchem, jeśli chodzi właśnie o ekologię, jeśli chodzi o działania na rzecz e, środowiska, na rzecz zrównoważonego rozwoju? Jak pan ocenia, co będzie tym dobrym ruchem dzisiaj?
No przede wszystkim analizowanie skutków decyzji politycznych i biznesowych w sposób odpowiedzialny. To jest największy, uważam, największa, największa przeszkoda, bo powstaje bardzo dużo założeń, które w skutkach działają odwrotnie albo zamierzenia są inne niż osiągane cele. Jeżeli będziemy lepiej przygotowani do tych, do tych decyzji, to, to będzie dobry ruch. Cała reszta jest w Polsce bardzo dobrze adaptowana, czy to z rynków zagranicznych, czy to z rozwiązań bardzo nowa, nowatorskich i to też w warunkach polskich nowatorskich. Mamy bardzo świadomych polityków, bardzo świadomych samorządowców, bardzo świadomy biznes i coraz bardziej świadome społeczeństwo.
Damy radę się odsypać? Oczywiście nawiązuję do hasła tegorocznego Kongresu Zasypani.
Jeżeli mowa o odpadach, to my nie mamy problemów krajów, nazwijmy je, cywilizacyjnie bardziej rozwiniętych. Nasze ulice nie są brudne, a jeżeli są, to najprawdopodobniej nie z tego powodu, że jesteśmy zasypani, tylko podjęliśmy złe decyzje co do, co do uporządkowania tego, tej przestrzeni. Także ja obaw o to, że zostaniemy zasypani, nie mam. Wciąż można mieć obawy o rosnącą ilość śmieci, ale to chyba największy, najmniejszy z tych największych problemów. Wyzwania są gdzieś indziej. Kiedy je przestaniemy produkować? Oto jest pytanie. Chyba nigdy.
I na tym skończymy. Dziękuję panu serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Państwu dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.